Cześć, tu ojciec Leon Grochowski. Dzisiaj bierzemy na warsztat pytanie, które wraca do mnie w konfesjonale, na kawie po mszy i w wiadomościach od narzeczonych. Czy katolik może poślubić niekatolika? Krótko, tak. Ale jeśli mamy mówić uczciwie, to tak ma ogon. I ten ogon to mądrość, odpowiedzialność i kilka bardzo konkretnych warunków. Zacznijmy od strony Kościoła. Małżeństwo katolika z osobą ochrzczoną, ale nie katolicką, nazywamy małżeństwem mieszanym. Jest możliwe. Potrzebna jest jednak zgoda władzy kościelnej, najczęściej ordynariusza. Jeśli druga strona w ogóle nie jest ochrzczona, mamy tak zwane różnice religii i wtedy potrzebna jest dyspensa. To brzmi urzędowo, ale chodzi o coś bardzo życiowego. Kościół chce upewnić się, że wchodzicie w przymierze świadomie i że wiecie, z czym to się wiąże, szczególnie w kwestii wiary i dzieci. Jeśli ślub będzie w Kościele katolickim, katolicka strona składa spokojną, ale poważną deklarację. Umacniam swoją wiarę w Jezusa Chrystusa i, z Bożą pomocą, chcę w tej wierze trwać w Kościele katolickim. Szanuję sumienie mojego przyszłego współmałżonka. I wreszcie dołożę ze swojej strony wszelkich starań, aby nasze dzieci były ochrzczone i wychowane po katolicku. Zauważcie, to nie jest odebranie komukolwiek wolności. To uczciwe postawienie sprawy. Oto kim jestem i oto dokąd, we wspólnocie z Tobą, chcę prowadzić nasze dzieci. Szacunek dla sumienia współmałżonka i wierność własnemu sumieniu, ramię w ramię. Czasem pytacie, czy możemy zawrzeć ślub poza Kościołem katolickim? Zasadniczo katolik zawiera małżeństwo w katolickiej formie. Bywa jednak, że biskup udziela dyspensy od formy kanonicznej, jeśli są ku temu poważne racje i jeśli dobro wiary jest zabezpieczone. Nie chodzi o widzimisię, tylko o roztropną decyzję z myślą o waszym dobru i o jedności przyszłej rodziny. To wszystko warto omawiać z duszpasterzem na etapie przygotowania do ślubu, a nie tydzień przed datą w kalendarzu. Teraz ważne rozróżnienie. To nie jest sprawa grzechu w sensie prostego wolno, nie wolno. Kościół nie mówi małżeństwo mieszane, grzech. Kościół mówi, to sprawa mądrości. Czyli czy to, co planujecie, poprowadzi was do świętości? Razem? Małżeństwo i tak jest wymagające. Jeśli nie jesteśmy zjednoczeni w tym, co w nas najgłębsze, w wierze, to dokładamy sobie ciężar.
Czy jest to nie do uniesienia? Nie. Znam piękne małżeństwa, w których tylko jedno z małżonków jest katolikiem. Ale znam też pary, które po 20-30 latach szeptały: gdybym miał wybór jeszcze raz, prosiłabym Boga o współmałżonka, z którym modlę się jednym sercem. I uwierzcie mi, mówili to delikatnie z miłością, a druga strona kiwała głową, bo rozumieli, że wspólnota wiary nie umniejsza miłości, ona ją niesie. Kościół przypomina, że małżeństwo ma dwa zasadnicze cele: dobro małżonków oraz zrodzenie i wychowanie potomstwa. Zatrzymajmy się. Dobro małżonków to nie jest hasło na kartkę z życzeniami. Czy osoba, z którą się wiążesz, pomaga ci w drodze do Boga? Czy jej obecność roznieca twoją modlitwę, twoją wierność niedzielnej Eucharystii, twoje miłosierdzie? A może tylko nie przeszkadza? Różnica między nie przeszkadza a pomaga to różnica między samotnym biegiem pod wiatr a wspólnym niesieniem żagla. Zdarzają się dni, kiedy to ty będziesz ciągnąć wóz i dni, kiedy to ciebie trzeba pociągnąć. Dobrze mieć wtedy obok kogoś, kto zna kierunek.
Drugi cel – dzieci. Ojcze, przecież nie będziemy zmuszać. Oczywiście, że nie. Miłość nie działa przemocą, ale dzieci potrzebują jasnych znaków. Jeżeli dziś dla ciebie oczywiste jest, że pragniesz chrztu, katechezy, niedzielnej mszy, dobrze, żeby to było jasne także dla osoby, którą kochasz. Bo przyjdą poranki, w które nastolatek powie: nie idę. I czyje idziemy wtedy zabrzmi? I czy zabrzmi ono jednym głosem? To nie są drobiazgi, to codzienna dramaturgia miłości, z którą mierzy się każda rodzina. Ktoś zapyta, a co z różnymi zwyczajami religijnymi, kalendarzem świąt, modlitwą w domu? Tu zaczyna się mądrość praktyczna. Jeśli twój narzeczony jest ochrzczonym chrześcijaninem innego wyznania, pamiętaj, że nie mówimy o gorszym chrześcijaninie. To nasz brat w Panu. Jest wiele, co nas jednoczy, ale są też realne różnice. Trzeba je nazwać nie po to, by ranić, lecz by nie raniły później. Jeśli druga strona jest nieochrzczona lub deklaruje niewiarę, tym bardziej warto spokojnie zapytać, co dla ciebie znaczy, że niedziela należy do Boga? Co zrobimy w wakacje, kiedy w planie jest poranny wyjazd, a dla mnie jest też niedzielna Eucharystia? Jak będziemy podejmować decyzje moralne, gdy nasze sumienia wskażą różne drogi? Lepiej mieć te rozmowy przed ślubem, niż udawać, że jakoś to będzie.
Powiem to sercem duszpasterza. Jeśli kochasz kogoś, kto nie jest katolikiem, nie bój się jasno powiedzieć, o czym marzysz. Marzę o tym, byśmy razem szli do Jezusa w Kościele katolickim. Nie stawiam ultimatum, nie handluję miłością. Mówię prawdę o moim sercu. Nikt nie ma prawa cię za to zawstydzać. To nie jest presja, to uczciwość. A czy czasem z takiej szczerości rodzą się niespodzianki łaski? Owszem. Widziałem, jak ktoś, kto przyszedł tylko z szacunku, z czasem odkrywał wiarę i prosił o chrzest albo pojednanie z Kościołem. Ale to zawsze była droga wolności, nigdy przymusu. Może teraz myślisz, ojcze Leonie, to wszystko brzmi poważnie. Czy to znaczy, że jeśli on lub ona nie jest katolikiem, powinnam zakończyć relację? Nie odpowiem gotowcem. Powiem, rozeznawaj w świetle celu małżeństwa i realiów waszego życia. Jeśli na tym etapie słyszysz w sobie niepokój, zatrzymaj się. Nie żeby uciekać, lecz żeby zobaczyć, co naprawdę budujemy. Miłość jest zbyt cenna, by ją stawiać na piasku niedomówień. Za chwilę przejdziemy do bardzo konkretnych kryteriów roztropności. Jak rozpoznać, czy różnica wyznania staje się ryzykiem, które was oczyszcza i umacnia, czy przepaścią, którą wciąż musicie omijać. Jak rozmawiać o niedzieli, sakramentach i wychowaniu dzieci oraz jakie pytania zadać sobie nawzajem, zanim złożymy przysięgę tak, by nasze tak było jednocześnie wiernością Bogu i czułością wobec tego, kogo kochamy. Obiecałem konkret. Zacznijmy więc od rozmów, które trzeba odbyć, zanim powiecie sobie tak. Pierwsza niedziela. Zaproponuj prosty, szczery dialog. Dla mnie niedzielna Eucharystia to serce tygodnia. Jak możemy ułożyć nasz rytm tak, by to uszanować? Zwróć uwagę, nie pytasz, czy mogę, tylko jak możemy. Jeśli druga strona odpowiada, jasne, pomoże ci wstać, poszukamy mszy na wyjeździe. To dobry znak. Jeśli słyszysz, po co ci to? Przecież można raz odpuścić. Zatrzymaj się. Jednorazowe raz bywa przedsionkiem nawyku, a nawyk źródłem żalu. Druga rozmowa. Sakramenty i wychowanie dzieci. Powiedz spokojnie, chcę, by nasze dzieci zostały ochrzczone i wychowane w wierze katolickiej. Jak ty to widzisz? Pozwól drugiej stronie naprawdę odpowiedzieć. Nie szukaj natychmiast kompromisu za wszelką cenę, tylko prawdy. Lepiej usłyszeć, mam wątpliwości przed ślubem, niż negocjować w szpitalu dzień po porodzie. Ustalcie konkret, kto zapisze do parafii, jak będzie wyglądała katecheza, co z przygotowaniem do pierwszej komunii i jeszcze jedno, czyje nie może zatrzymać tak Kościoła. Jeśli małżonek będzie z zasady blokował chrzest, lepiej to wiedzieć teraz.
Trzecia, modlitwa w domu. Nie chodzi o godzinne nabożeństwa, lecz o język miłości. Czy druga strona ma w sobie gotowość, by uszanować twoją modlitwę, zapalić z tobą świecę adwentową, pobłogosławić posiłek, przyjść na roraty, choćby z ciekawości? To są małe cegiełki, które budują wspólny dach. Jeżeli spotykasz ironiczne komentarze, kpiny z twojej spowiedzi, zawstydzanie przy znajomych, to czerwona flaga. Człowiek, który kocha, nie wyśmiewa twojego świętego gruntu. Czwarta. Decyzje moralne i sumienie. Warto nazwać różnice, zanim one nazwą was. Porozmawiajcie o czystości przedmałżeńskiej, o otwartości na życie i o metodach naturalnych, o szczerości w finansach, o uczciwości w pracy. Nie dlatego, żeby wygrać dyskusję, tylko żeby zobaczyć, czy idziecie w tym samym kierunku. Jeśli dla ciebie spowiedź jest miejscem, w którym weryfikujesz drogę, a dla niego psychologia dla wierzących, to będzie tarcie. Można je przejść, ale tylko wspólnie, bez pogardy. Piąta. Rodzina pochodzenia i święta. Kto u kogo spędza Wigilię, czyje zwyczaje wejdą do waszego domu. Jeżeli druga strona jest chrześcijaninem innego wyznania, pojawi się pytanie o wieczerzę pańską. Uszanujcie naukę Kościoła. Komunia to nie jest gest uprzejmości, lecz znak pełnej jedności wiary. Można być razem w ławce, modlić się, śpiewać, a jednocześnie uczciwie przyjąć, że nie wszystko jest wspólne jeszcze. Tam, gdzie coś nas dzieli, wybierajmy miłość, a nie udawanie. Szósta. Logistyka łaski, czyli przygotowanie. Kurs przedmałżeński, spotkania w poradni rodzinnej, rozmowa kanoniczna w parafii. To nie formalności do odhaczenia, ale szansa na rozmowę o sprawach, które najłatwiej zepchnąć na później. Pamiętajcie o zgodzie ordynariusza na małżeństwo mieszane albo o dyspensie, jeśli jest różnica religii. I o deklaracji strony katolickiej: trwać w wierze, szanować sumienie współmałżonka, troszczyć się o katolickie wychowanie dzieci. To nie test lojalności wobec urzędu, tylko akt wewnętrznej uczciwości. Jak rozpoznać, czy różnica wyznania jest dla was drogą wzrostu, a nie pęknięciem? Daję wam trzy znaki mądrości. Pierwszy – wspólny język wartości. Gdy mówisz wierność, partner nie rozumie dopóki nam wygodnie, tylko na dobre i na złe. Drugi – gotowość do kosztu. Jeśli powiesz, w niedzielę szukam mszy, nawet na urlopie, a on odpowie, to ja rano ogarnę dzieci. To koszt miłości. Trzeci – pokora wobec tajemnicy. Gdy pada zdanie, nie rozumiem twojej spowiedzi, ale widzę, że cię przemienia. To pokora, która chroni jedność. Są też znaki ostrzegawcze.
Bagatelizowanie twojej wiary, to się zmieni po ślubie. Stawianie ultimatum, albo Kościół, albo ja. Chroniczne odkładanie decyzji o chrzcie. Zazdrość o Pana Boga. Modlisz się zamiast ze mną rozmawiać. Jeśli to widzisz, nie uciekaj przed prawdą, tylko poszukaj pomocy. Rozmowa z duszpasterzem, mediacja, czas na rekolekcje. Lepiej przepracować ból teraz, niż żyć z nim latami. Praktyczna podpowiedź. Stwórzcie kartę jedności. Krótkie, własne zdania, które podpiszecie sercem. Na przykład: w niedzielę priorytetem jest Eucharystia. Dzieci ochrzczymy w Kościele katolickim. Nie wyśmiewamy praktyk religijnych. Wspieramy się w modlitwie. Rozmawiamy bez szantażu. Gdy się różnimy, szukamy światła u mądrych ludzi. Ten prosty dokument nie ma pieczątek, ale ma moc, bo jest wasz. A co jeśli narzeczony mówi: ja nie zamierzam zmieniać wyznania, ale chcę ci towarzyszyć? To piękny punkt startu. Zaproś go do twojej parafii, przedstaw wspólnocie, pokaż, że to jest twój dom. Jednocześnie ty wejdź z szacunkiem w jego świat, poznaj jego rodzinę, zadaj pytania bez irytacji, naucz się słuchać. Pamiętaj jednak, że most buduje się z dwóch brzegów. Jeżeli budujesz sama, dojdziesz do połowy i zabraknie lądu. I jeszcze jedna delikatna kwestia – intymność. Miłość małżeńska jest święta, a ciało ma pamięć. Jeśli już teraz przekraczacie granice, będzie wam trudniej później zawalczyć o czystość i otwartość na życie. Ustalcie wspólny plan: spowiedź, granice czułości, rozmowa o lękach. To nie chłód, to troska. Miłość, która potrafi czekać, potrafi też trwać. Wiem, to dużo, ale nie po to, by zniechęcić, tylko by was uzbroić. Za chwilę opowiem wam kilka historii, prawdziwych z imionami zmienionymi, o parach, które stanęły dokładnie w tych miejscach, o małżeństwie, gdzie różnica wiary stała się przestrzenią wzajemnego daru, o innym, gdzie zamiatanie spraw pod dywan doprowadziło do pęknięcia. I o tym, jak łaska sakramentu potrafi przeniknąć codzienność, jeśli damy jej pierwszeństwo. I właśnie tam przejdziemy, bo teoria staje się ciałem dopiero w życiu. Obiecałem historię. Pierwsza będzie o Kasi i Pawle. Kasia, katoliczka, Paweł, luteranin. Zakochani dojrzali, nie z tektury. Przyszli do kancelarii nie po pieczątkę, tylko po światło. Pamiętam, jak Paweł powiedział: nie będę udawał, że wierzę tak samo, ale szanuję to, że dla ciebie Eucharystia jest sercem. Chcę być przy tobie. To zdanie było jak kamień węgielny. Podpisali swoją kartę jedności. Niedziela należy do Boga, dzieci ochrzczone w kościele katolickim, zero kpin z praktyk religijnych. On nie przystępował do komunii u nas, Rozumiał, że to znak pełnej jedności, której jeszcze nie ma. Ale stawał obok, śpiewał, po mszy tulił dziecko, a w domu razem czytali słowo. Kiedy nadeszła pierwsza komunia ich córki, Paweł przygotował rodzinne śniadanie i powiedział: dziś to wasz wielki dzień, mój też, bo kocham waszą wiarę. Nie wszystko było łatwe. Był urlop, na którym rano planowałem wędrówkę. Kasia łagodnie: najpierw msza, potem góry. Znalazł się poranny kościół, a po wyjściu Paweł mruknął: da się. To da się jest czasem większym cudem niż fajerwerki. Minęło parę lat. W ich domu adwent pachnie świecą, Wielki Piątek jest ciszą, a niedziela ma kształt stołu. Różnica wyznania nie zniknęła, ale stała się miejscem daru. Druga historia jest trudniejsza. Marta i Bartek. Ona bardzo zaangażowana, on agnostyk, ale otwarty. Podczas narzeczeństwa był czarujący. Jasne, rób swoje, ja nie przeszkadzam. Nie rozmawiali o dzieciach, bo przecież się dogadamy. Po ślubie zaczęły się drobne pęknięcia. Niedziela odkładana, kąśliwe żarty. Znowu spowiedź, serio? Chrzest odkładany, aż rodzina przyjedzie, aż minęły 2 lata. Marta płakała, Bartek czuł się osaczony. Nie dlatego, że byli złymi ludźmi, po prostu poszli w życie z niedomówieniami, jakby się dało zbudować dom bez planów. Przyszli po pomoc. Kiedy rozmawialiśmy, Bartek w końcu powiedział: nigdy nie zrozumiałem, że to dla ciebie aż tak ważne. Myślałem, że po ślubie to zelżeje. Słowo zelżeje zraniło Martę bardziej niż żart. Zaczęli powoli. On obiecał, że nie będzie blokował chrztu. Ona, że nie będzie prowadzić domowej katechezy przeciwko niemu, tylko dla dziecka. Czy się uratowali? Nie powiem bajki. Zrobili kroki, ale noszą blizny. I te blizny uczą nas jednego. Brak rozmów przed ślubem nie znika po ślubie. Zwykle wraca, głośniej. Trzecia historia jest o łasce. Ola i Daniel. Ona, katoliczka, on, nieochrzczony, ale z sercem ciekawym. Przyszedł do kościoła z szacunku do Oli. Ustalili jasno, dzieci ochrzczone. Niedziela, msza, zero presji na jego nawrócenie. Ola kochała wprawdzie bez targowania. W Wielkim Poście Daniel powiedział: mogę pójść z tobą na drogę krzyżową, chcę usłyszeć, co ty słyszysz. Szli w ciszy. Po roku poprosił o katechumenat. Nie dlatego, że ktoś go przycisnął, tylko dlatego, że miłość i świadectwo otworzyły okno.
W Wigilię chrztu powiedział mi: nie wchodzę tu po to, by być taki sam jak Ola. Wchodzę, bo odkryłem tego, który ich miłość podtrzymuje. To była Noc Świateł. Dlaczego te historie? Bo pokazują, że nie ma jednej ścieżki, ale jest jedno kryterium. Czy to, co robimy, służy dobru małżonków i wychowaniu dzieci w wierze? I czy decyzje, które dziś wydają się drobiazgami, jutro nie staną się kluczami do serca? Kiedy mówimy, że małżeństwo mieszane nie jest sprawą grzechu, tylko sprawą mądrości, mówimy też, to droga, na której potrzeba większej czujności. Nie po to, by się bać, ale by kochać rozumnie. Czasem pytacie, ojcze, czy lepiej czekać, aż druga strona stanie się katolikiem? Odpowiadam, nie planuj czyjegoś nawrócenia jak przeprowadzki. Planować można własną wierność. Jeśli jednak w twoim sercu jest pragnienie jedności sakramentalnej, powiedz o nim. Powiedz z czułością i bez ultimatum. To nie jest warunek handlowy, to marzenie o wspólnej drodze. I pamiętaj, łaska lubi prawdę. Tam, gdzie jest jasno powiedziane, kim jestem i dokąd idę, tam często pojawia się przestrzeń na decyzję. Ktoś inny pyta, a jeśli rodzina naciska, zróbcie tak jak wszyscy, nie komplikujcie? Wtedy przypominam, że ślub to nie spektakl rodzinny, to przymierze, które wypowiecie wy przed Bogiem. Warto wysłuchać najbliższych, ale jeszcze bardziej warto szukać jedności między wami. Zewnętrzny spokój okupiony wewnętrzną zdradą własnego sumienia to rachunek, który zawsze wraca. W codzienności pomaga prosta praktyka. Usiądźcie co tydzień, choć na kwadrans. Zadajcie sobie te same trzy pytania. Co nas w tym tygodniu do Boga zbliżyło, co oddaliło, co możemy zrobić inaczej? To nie coaching, to higiena serca. Jeżeli jesteście na początku drogi, znajdźcie mądre małżeństwo, które was poprowadzi. Nie potrzebujecie mentorów z idealnych fotografii, tylko świadków z pęknięciami, którzy nie uciekli. I jeszcze słowo do tego z was, kto jest katolikiem. Twoja deklaracja: trwam w wierze, szanuję sumienie współmałżonka, zrobię wszystko, by dzieci były wychowane po katolicku. To nie martwa formuła. To obietnica, że w momentach napięcia nie sięgniesz po sarkazm, tylko po modlitwę, że w wakacje poszukasz mszy, nawet jeśli trzeba będzie wstać wcześniej, że porozmawiasz z dzieckiem o spowiedzi nie jako obowiązku, ale jak o spotkaniu z miłosierdziem, że zaprosisz, a nie zaciągniesz. To zwykłe ciche tak, powtarzane 1000 razy. Na koniec chcę powiedzieć coś, co noszę w sercu od pierwszego roku kapłaństwa.
Nie ma małżeństw skazanych na sukces ani na porażkę. Są małżeństwa, które karmią się łaską i prawdą, i są małżeństwa, które próbują żyć na domysłach. Różnica wyznania nie przekreśla świętości, ona ją sprawdza. Jeżeli pozwolicie Bogu wejść w wasze między, On potrafi uczynić z różnicy miejsce spotkania. Jeśli teraz słuchasz mnie jako narzeczona lub narzeczony i czujesz ulgę, dziękuj Bogu. Jeśli czujesz niepokój, nie uciekaj. Idź do spowiedzi, pogadaj z duszpasterzem, zaproś drugą stronę do rozmowy i módlcie się. Modlitwa narzeczonych może być bardzo prosta. Jezu, naucz nas kochać mądrze. Daj nam jedno serce w Twoim sercu. Pokaż, jak mamy prowadzić nasze dzieci do Ciebie. Chroń nas przed lękiem i udawaniem. Amen. A teraz, gdy zamykamy tę serię, zostawiam Was z błogosławieństwem i zadaniem. Zróbcie dziś pierwszy krok, jedną rozmowę, jedno przepraszam, jeden telefon do parafii, jeden wspólny pacierz. Reszta przyjdzie w swoim czasie, jeśli będziecie wierni małym sprawom. Niech was w tym prowadzi Pan, niech On was umacnia, a Maryja, Matka Pięknej Miłości, niech uczy was tak kochać, by każde tak było prawdziwe, z serca. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.